Nazywam się Stanisława Dubielak, a moje rodowe nazwisko to Drozdowska. Urodziłam się w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku we wsi Kamień na ziemi płockiej. Ja z mamusią bratową i z dziećmi ukrywaliśmy się w sąsiedniej wsi, ale Niemcy nas złapali i wysiedlili. Pozwolili nam zabrać tylko kilka najpotrzebniejszych rzeczy i zaczęła się nasza wywózka. Najpierw do Szczawina, ale nie pamiętam, czym jechaliśmy. Potem do Kutna, a z Kutna pociągiem do Łodzi. W Łodzi kilka dni trzymali wszystkich wysiedleńców w fabryce na Łąkowej. Nie pamiętam, co jedliśmy i czy w ogóle coś nam dawano do y, jedzenia. Pamiętam tylko, że na drogę dostaliśmy czarną kawę. Jechaliśmy pociągiem, dojechaliśmy, o ile pamiętam, do Nałęczowa. I tu, i tu w okolicach wsi zabierali wysiedlonych do swoich gospodarstw. Stamtąd, prawda, do, do naszego gospodarza, u którego długo żeśmy mieszkali, u Tyburka. Nazywał się Tyburek. Mieszkanie tam było okropne, bo nie było podłogi, nie było wytynkowane, tylko takie naprawdę no, złe warunki. Nawet okno było zabite dyktą. Tak żeśmy mieszkali na słomie, też nam gospodarz dał słomy i na słomie żeśmy sobie jakiś czas tego. Potem nie wiem, czy łóżka dostaliśmy od kogoś jakieś stare, czy może zbili z desek. W każdym bądź razie mieliśmy te łóżka. Do Garbowa jak zajechaliśmy, nie powiem, bo nie mieliśmy żadnej przykrości od gospodarzy. Bardzo serdeczni byli ludzie w Garbowie. U takich gospodarzy bogatszych mieli gospodarstwo, to nas prosili w żniwa czy na jesieni. Pracowaliśmy tam, no to dali nam jeść i parę groszy. Ja też pomagałam, bo już przecież byłam dziewczynka. Miałam siedemnaście lat, szesnaście. Miałam i na drutach troszkę robiłam. Swetry, rękawice, te skarpety. Co mogłam, to robiłam. A Stasiu bardzo ładnie rósł, miał dziewięć miesięcy, już zaczął chodzić. W tych warunkach, w których się on jechał.
Chodziłam właśnie do szkoły. No tam naprzeciwko tej, co mieszkaliśmy, za naprzeciwko była szkoła i chodziłam tam właśnie do szkoły, ale że tylko można było chodzić do czternastu lat, bo potem to Niemcy zabierali do Niemiec. No tak mówili, ale tam, no nie wiem, w każdym razie, czy kogoś zabrali, czy nie z tej szkoły, to nie wiem, ale ja chodziłam rok czasu. A z Zosią bardzo żeśmy się przyjaźnili, to taka kochana i w ogóle jej rodzice, że ja tam święta nawet spędzałam, Boże Narodzenie czy Wigilię, to u Zosi. No i z tą Zosią wszędzie, wszędzie. Mieliśmy kolegów też, do kościoła żeśmy chodzili obie, kolegów mieliśmy, potem w niedzielę żeśmy się spacerowali. Także to to serdecznie wspominam. A ten Stasiek właśnie, który tej, to proście, on miał jakiś tam aparat i nam robił zdjęcia. I ja ciągle jestem z Zosią na tych zdjęciach. I tego. I bardzo tam miło wspominam to, to z tą Zosią.
Jak oni tam rozbroili tych Niemców w tym baraku. Ale sobie tak uświadomili, no ale już tyle tej broni wzięli, bo tam było kilkunastu Niemców. I któryś tam z tych partyzantów mówi, wiecie, tam jeszcze jeden musi być i on ma broń. I wrócili się, ci odjechali, bo byli w takich wozach, kopne drabiny, wy to nie znacie takich wozów, co się woziło zboże. I one tak ty, tymi wozami dwoma przyjechali ci partyzanci. I poszedł właśnie Władek Henszke, brat Staszka, i drugi, jak się nazywa, Marczak chyba, czy coś. Weszli, ale on wiadomo, no Niemiec będzie na tyle głupi, że czeka, że jak do niego strzelą, szafa tak jakoś na skos stała, on za tą szafą i pociągnął. Ale jeszcze obaj wyskoczyli, dobiegli do wozu, ale on za nimi jeszcze na wozie pociągnął, jeszcze doszła, doszły kule na wozie. No i niestety wtedy pamiętam, Staszek przyszedł, dzwoni do nas tam do mieszkania. Ale zawołał, nie mówił mamusi, nikomu, nikomu nie chcieli mamie mówić, bo ona na serce była chora, Staszka mama. A on do mnie mówi, jeszcze taki moment właśnie ciekawy, bo kiedyś takie były pierścionki srebrne z orzełkiem. I taki na ukos podkład był biało-czerwony. A wtedy Staszek właśnie wziął ten pierścionek i mi podłożył czarny torf. To tak pamiętam jak dzisiaj. I mówi, widzisz, Zosiu, co to znaczy? Powiem ci, że Władek nie żyje. To był straszny moment.